Dobra.
Wracamy z trzecią częścią Zawiszy. Przerwaliśmy poprzednim razem, a raczej skończyliśmy na temacie związanym ze szklankami. Obiecałem, że opowiem troszeczkę o tych szklankach. Czemu właściwie te szklanki chciałem do nich wrócić, czemu chciałem nawiązać, to już mówiłem poprzednio, no nie?
Mhm. No, bo to jeszcze w podcaście dawno temu jak nagrywaliśmy, to mówiłeś właśnie trochę o szklankach, a teraz przyjeżdżając powiedziałeś właśnie, że a jednak jest inaczej.
Mhm. Było tak. Tak, i że wracam na tę białą stronę mocy, bo było tak, że przez dłuższy czas myślałem, niestety zmanierowałem się jakimiś podaniami, Wikipediami i tak dalej, no.
<laughs> Czekaj, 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 ale nie, wróć. Mówiłeś, że zaczniesz od ważniejszej rzeczy. To dawaj, dawaj, chwal się.
No dobra, faktycznie. Nie da się nie pochwalić w takim razie.
Tak.
Dzisiaj się to stało, dzisiaj do tego doszło. Aż się pochwalę przed obiektywem.
Czekaj. Dobra, widać, widać.
Widać? Widać? No to dobrze.
Jest, no.
No, świeżutki, pachnący z datą jeszcze chyba nawet będzie tutaj. O, jest ładnie datę widać.
Sprzed tygodnia.
Czyli z dzisiaj, dojdzięty, jak 15, dobra, sprzed tygodnia. Czyli wystawiony został, wydany, wydrukowany patencik kapitana jachtowego, czyli cel, który przyświecał mi przede wszystkim jadąc na ten rejs na Zawiszy Czarnym, czyli właśnie wyrobienie, dorobienie godzin do patentu kapitana jachtowego, został osiągnięty. Patent dojechał wreszcie. Trwało to no chwilę, bo wysłałem zaraz po powrocie z tego rejsu, czyli jakiś miesiąc.
Mhm.
To i tak jest lepiej, poprawiły się te statystyki zdecydowanie w stosunku do tego, co było kiedyś. A było tak, że żeglarze na patent czekali pół roku i więcej czasami, szczególnie jak się przepisy zmieniały, no ale to już mniejsza z tym. W każdym razie patent jest.
Zostałeś w końcu kapitanem.
Zostałem w końcu kapitanem, teraz również muszę wypełnić jeszcze formularz i wysłać do Polskiego Związku Motorowodnego i Narciarstwa Wodnego, bo tam z nadania przysługuje mi patent kapitana motorowodnego właśnie na podstawie uprawnień żeglarskich.
Dobra, to ja jeszcze wrócę do tematu, bo poprzednim razem mówiłeś, czym możesz pływać i w jaki sposób.
No. Mhm.
A teraz czym możesz pływać?
Teraz odpadło mi jedynie ograniczenie długości kadłuba jachtu, czyli już nie muszę się oglądać na to, żeby jacht miał nie więcej niż 18 metrów po pokładzie długości, po prostu tak jak jest tutaj opisane na rewersie tego patentu, że uprawnia mnie do prowadzenia jachtów żeglowych, które mogą być wyposażone w pomocniczy napęd mechaniczny po wodach morskich, czyli bez żadnych ograniczeń.
Mhm. Czyli co, Zawiszę?
Czyli Zawiszę jak najbardziej teoretycznie mógłbym prowadzić.
Mhm.
Praktycznie oczywiście nie jest to tak, bo żaglowcy mają swoje własne regulaminy, swoje własne zasady, żeby zostać kapitanem danego.
Ale jak sobie kupisz swój żaglowiec, to będziesz mógł nim pływać.
Tak, jeśli bym kupił i z tego co pamiętam w przepisach jest też taka klauzula, że jeśli statek bierze na pokład więcej niż 11 osób, to jest to już jednostka pasażerska, do tego są potrzebne uprawnienia zawodowe.
Tak.
Więc co z tego, że tak, więc co z tego, że długość się będzie zgadzała, skoro liczba osób będzie przekroczona, no i uprawnienia mi nie siądą.
Prawo jazdy na autobus.
Ale teoretycznie, już całkiem, bardzo teoretycznie, to i takiego Kruzensterna z 10-osobową załogą byłbym w stanie poprowadzić wedle tych uprawnień, według tych przepisów dookoła świata.
<laughs> W końcu.
Także w końcu, w końcu, bo już się strasznie długo na ten patent zbierałem.
No.
No przede wszystkim tych 100 godzin na żaglowcach mi brakowało, ale to też już mówiliśmy wcześniej, także no cel osiągnięty.
Mhm.
Jest patent.
Dobra.
Dojechał wreszcie. Teraz pozostaje jeszcze ten kapitan i muszę pieczątkę zmienić.
Także gratuluję i wracamy do tematu. No tak.
<laughs> Bo tak, muszę przepisać pieczątkę. A jeszcze tylko dopowiem odnośnie tego tak, że numer patentu dostałem 2990.
I podpisy na filmach. <laughs>
Jeśli faktycznie, a chyba tak jest, numeracja idzie za koleją, no to jest nas w sumie całkiem niewiele tych kapitanów w Polsce, no bo niecałe 3000 patentów to nie jest dużo.
Prawdopodobnie tak. A te poprzednie kwity książeczkowe też miały swoje numery.
Też, tak.
Oni wszyscy byli zmuszeni do tego, żeby je wymienić na nowe, czy nie?
Nie. Stare patenty zachowywały.
Czyli to są 2900 coś od czasu zmiany przepisów na plastiki.
Tak. Plastikowych patentów, dokładnie tak.
Czyli jeszcze ci, co żyją, to mogą pływać na tych tamtych.
Dokładnie tak. Mało tego, są jeszcze tacy ludzie, bo wiem, że są, którzy mieli jachtowego sternika morskiego ze starszych przepisów.
Mhm.
Po zmianie oni awansem im przysługiwał patent kapitana jachtowego. Z tym, że oni mogli sobie wymienić na ten patent kapitana, ale nie musieli.
Mhm.
I są ludzie, którzy po prostu nie wymieniali, bo stwierdzili, że po co im to w ogóle, po co płacić 50 zł.
Skoro jachtu nie płacą.
Tak, dokładnie.
Nie będą prowadzili takiego dużego.
Także tej liczby na pewno jest więcej, tych osób jest na pewno więcej kapitanów, ale no...
Mhm. Od czasu zmiany przepisu 2990 coś, tak?
Tak, dokładnie.
<laughs>
No, sternika morskiego miałem troszkę lepszy numer, bo 2002, a morsów przypuszczam, że teraz jest już dużo, dużo więcej, także...
No to na pewno, bo tego Morsa to już ładnych parę lat temu.
No... Tak. Ja zresztą morsa robiłem zaraz, kiedy te przepisy weszły, następnego roku bodajże, bo wtedy dopiero mnie wiek puścił, żeby tego morsa zrobić i ja tak no w sumie wyszło dosyć, dosyć szybko.
Mhm. To chyba od 16 lat było, nie?
Od 16 lat był sternik jachtowy, morski był od 18 lat bodajże wtedy, no.
Aha, aha.
A mi się akurat przepisy zmieniły tak, że...
No to było dawno.
Dawno było, dawno było.
<laughs>
Zresztą chyba widać po tym, jak mnie przypruszyło, no nie?
Tak, widać.
<laughs> Mogę...
No ale dobra, wracamy do tematu, bo ograniczamy się z czasem, chcemy w te 20 parę minut się zamknąć, także dawaj z tymi szklankami.
Wracamy do tematu, tak. Dokładnie. Do tych szklanek wracamy. Szklanek jest oficjalnie, już teraz podaję wersję 4. Nie 8, ale 4 szklanki. I skoro już mam ten rekwizyt, skoro już mogę go wykorzystać, to zademonstruję, o co chodzi z tymi szklankami, która to jest jedna szklanka, która to jest pół szklanki. I wedle tych wszystkich założeń, o których mówię, to jest pół szklanki. Pełna szklanka to jest uderzenie sercem o dwie ścianki. O, przekłamany przykład.
3 razy, ale to wiadomo.
Tak, no. Jest bardzo niewygodna ta ringabulina tutaj, no i stąd takie przekłamanie w tym.
Mhm, mhm.
Półtorej szklanki, no to już analogicznie.
Trzy uderzenia.
To jest półtorej szklanki. Już teraz zabrzmiało to lepiej, ale po dwa krótkie i jeszcze przerwa między nimi, dopiero wtedy trzecie uderzenie.
Mhm.
No nie ma być tak jedna szklanka zaakceptowana?
Mhm. Czyli jest ting, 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 ting.
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Między tymi seriami są przerwy.
Mhm, mhm.
Szklanki wybija się od pół szklanki do czterech pełnych szklanek.
Mhm.
Czyli na przykład od godziny 8, o 8 bije się jeszcze 4 pełne szklanki, 8:30 to jest już pół szklanki i tak dalej, i tak dalej. O godzinie 12 są znowu 4 szklanki. 12:30, czyli w pół do pierwszej bije się znowu pół szklanki, cykl się po prostu powtarza.
Mhm. Mhm.
I w ten sposób, nie 8 szklanek. Odżegnuję się od tego.
Czyli 8 szklanek mówiłeś, że na przykład jak się zaczynało o 8, to o 9 była, ale w tym, co wcześniej mówiłeś.
Mhm. To były 4 szklanki.
Czyli o 9 było bicie dwa razy, ale się biło tam do 7, do 8 razy, tak?
W tamtej terminologii. Tak, dokładnie.
Tylko tam chyba bodajże z tą psią wachtą było, że jest dwa razy po 4.
Nie, to był tylko Sylwester.
Nie?
O godzinie 12, w północ Sylwester, tak, jest 4 szklanki na pożegnanie starego roku, 4 szklanki na powitanie nowego roku, takie.
Aha. Dobra, to ja namieszałem. Wiem, wiem.
Ale to taka tradycja, nie wiem, czy przestrzegana, na ile przestrzegana, taki po prostu ceremoniał, powiedzmy, morski.
Dobra. Mhm, mhm. A właśnie, a na Zawiszy jak to było z tym biciem?
Na Zawiszy nie biliśmy szklanek.
Faktycznie? Codziennie? Nie?
Na Zawiszy jedynie szorowaliśmy ten dzwon. <laughs> Polerowaliśmy go. I to się sprowadzało do tego, że na Zawiszy dla załóg jest coś takiego, co się nazywa godzina dla statku.
Mhm.
Wprowadzone takie... To godzina to oczywiście umowna, bo to przeważnie rozciągało się na 2-3 godziny lekko. Jest to po prostu czas.
Tylko godzina się nie skończy, dopóki się nie posprząta.
Dokładnie tak, jest rozciągnięta czasoprzestrzeń, czyli zaczynaliśmy stąd do na przykład obiadu albo do wachty, no nie?
<laughs> Tak. Do końca pracy.
W zależności co nas tam ograniczało.
Mhm.
Godzina dla statku polegała na tym, żeby doprowadzić ten statek do jak najlepszego wyglądu. Skąd to się bierze i dlaczego to jest? No, trzymanie porządku na statku przede wszystkim związane jest z kwestiami bezpieczeństwa. To nie to, że on ma po prostu lśnić i wyglądać, bo tak, bo komuś się tak podoba.
Mhm.
Bo taka jest tradycja żeglarska. Tutaj jest kwestia bezpieczeństwa. Jeśli będą się jakieś liny pamiętały po pokładzie, jeśli pokład będzie śliski, jeśli cokolwiek odpadnie nam w trakcie chodzenia chociażby po tym pokładzie przy większym bujonie, przy większej fali, to jest bardzo niebezpieczne.
Mhm, mhm.
Pokład na Zawiszy, co prawda tekowy, czyli z drzewa takiego tekowego, mimo wszystko potrafi być śliski, dodając do tego, że część dziobowa, jeszcze nie fordek, ale tamta część przednia dziobowa jest pod dosyć sporym skosem, kątem. To o tym, że tam jest ślisko, przekonałem się jeszcze pierwszego dnia, zanim z portu wyszliśmy w ogóle, pracując tam przy bodajże kontraszocie Sztafoka.
Mhm.
Zjechałem tak ładnie sobie w dwóch gumiakach przez ten właśnie pokład dziobowy na dół, że się dowiedziałem, że pomimo, że gumowa podeszwa, pomimo, że drewniane deski, ślisko jest. Także uważać trzeba naprawdę bardzo.
Mhm, mhm.
A gdyby do tego ten pokład nie był zmywany i to codziennie faktycznie, gdyby nie był myty, to można by się było tam zabić bardzo łatwo.
Mhm, mhm.
Dlatego też codziennie faktycznie dostawaliśmy szrubry na kijach, te Szczotki takie druciane, do tego jakieś płyny i jechało się z pokładem. To ta wachta, która akurat miała tam, był podział, która wachta, którą część statku ma do ogarnięcia. No i po prostu wedle rozpiski jechaliśmy te sektory, które tam potrzebowaliśmy.
Mhm, mhm.
Między innymi to wachta bodajże ta kambuzowa, czyli wachta, jak ona się nazywała?
Gospodarczo?
Gospodarcza, dokładnie.
Mhm.
Nie wiem, czemu tam nazwa mi zawsze wylatuje z pamięci. W każdym razie gospodarcza wachta dostawała do posprzątania części podpokładowe, czyli mesę, mesę kapitańską i wszelkie pomieszczenia pod pokładem.
Kambuz. Kingston.
Kingston nie. Kingston dostawała...
Aha.
<coughs> Przepraszam, niedawno jestem po chorobie.
Tak, ja palę, ty kaszlesz.
Tak, dokładnie tak się podzieliliśmy, no.
<laughs>
Dostawała inna wachta akurat Kingstony do zrobienia.
Mhm.
Natomiast my między innymi pod tymi pokładami, czyli ta wachta gospodarcza, miała do wypolerowania mosiądze. Mosiędzy było kilka na pokładzie, głównie w mesie oficerskiej były tam lampy, chociażby takie fajne mosiężne.
Mhm, mhm.
Był na przykład cała kolumna kompasowa, która za nadbudówką na pokładzie tam sterowym się znajdowała.
To cała od samego dołu jest? Od pokładu?
Nie, tylko pierścień, taka obejma na górze.
Tylko pierścień. Mhm.
Ona też była mosiężna, też się ją polerowało. Zresztą sam rant kompasu też był mosiężny, także to też można było wypolerować. No i dzwon. Na Zawiszy
Kompas czy busola? Tak jeszcze wtrącę.
kompas. To jest pełen kompas.
Kompas.
Tak. Różnica między kompasem a busolą nie jestem do końca pewien, ale na 90% busola to jest ustawiona pod kątem prostym, taka wbita po prostu w pionową część na przykład zejściówki, gdzie widzisz tylko pół tarczy.
Mhm, mhm.
Kompas natomiast jest pełen, na który patrzysz od góry, no, nie z boku.
Mhm, mhm. Na alkoholu?
Na alkoholu. Na alkoholu?
Nie wypili się?
Akurat tutaj nie.
<laughs>
Ale tak, przypomnieliśmy sobie też i na tym rejsie tę akcję, gdzie to swego czasu w Ustce była głośna afera, bo jacyś lokalni lumpi chodzili po kutrach i rozbijali właśnie kompasy, wypijając spirytus, bo igła magnetyczna lata sobie tam właśnie na spirytusie, żeby nie rdzewiała.
Tak.
No.
No.
Pomysł niesamowity.
No dużo tam tego nie ma, ale smakowało.
No ale z kilku kutrów to już by cię tak jakieś pół litry pewnie nazbierało, no.
Albo i więcej.
Albo i więcej. Natomiast do dzwonu zawiszowego wracając, no ten dzwonek jest naprawdę malutki. Na Zawiszy ten dzwon to był taki, no, mniej więcej takiej średnicy, takiej wysokości, także kawał dzwonu. I faktycznie po wypolerowaniu taką no, specjalną pastę, jak nam Bosman mówił, to jest pasta, którą polecili mu lutniarze, się chyba nazywają ci, którzy instrumenty produkują. Dente.
Lutniarze, tak.
Nie, lutniarze to smyczkowe chyba, drewniane, tak.
To znaczy nie, od smyczkowych, a ci...
No to nie wiem, ci co jakieś te...
Nie pamiętam, ale tak, faktycznie się te...
No, w każdym razie...
Są takie specjalne pasty polerskie na srebrze, czy coś tam to...
Dokładnie, i to są te, którymi się poleruje te wszystkie puzony, trąbki i inne tego typu rzeczy.
Tak.
To się świeci niesamowicie i faktycznie świetnie to działało. Na ten mosiężny dzwon, gdzie <clears throat> o ile instrumenty są przeważnie w pomieszczeniu zamkniętym, trzymane pod dachem, używane, wykorzystywane bez narażenia na takie warunki atmosferyczne niesprzyjające, o tyle dzwon na Zawiszy wisi nie dość, że na powietrzu, gdzie jest non-stop utleniany, to oprócz tego jest przesycony wilgocią potężną, no jeszcze do tego solą.
Mhm, mhm. No ale to mosiądz, więc on mało też reaguje, więc...
Także tak. Mosiądz potrafi śniedzieć. Ten dzwon na przykład jest zaśniedziały dosyć mocno i jeśli by jego wypolerować, to on też by się świecił. I to by się bardzo ładnie świecił, bo to jest też mosiężny dzwonek.
Mhm, mhm. Mhm.
Także jak najbardziej to w ten sposób działa.
Kiedyś jak zobaczycie, to znaczy, że była u nas wachta gospodarcza.
Możliwe, i tutaj nie, ja bynajmniej nie mówię tego jako założenie i nie zobowiązuję się do tego, ale kiedyś może faktycznie no, w długich zimowych wieczorach, kiedy będę się nudził bardzo, bardzo bym się musiał nudzić, to się może tą polerką zajmę, ale mówię, nie zobowiązująco.
<laughs> Postaramy się. <laughs> No. Tak.
I tak wyglądała ta godzina dla pracy dla statku.
Mhm.
Przychodził przeważnie bosman w trakcie śniadania, życzył nam smacznego, po czym następowało przysłowiowe ale. I a propos tego ale, zawsze oprócz tych regionów, które mieliśmy do zrobienia, jakieś tam się jeszcze dodatkowe rzeczy znajdowały. Między innymi pod sam koniec rejsu, pamiętam, mieliśmy taki fajny preparat w odpryskiwaczu takim jak na stonkę dosłownie, którym się pryskało cały jacht dookoła, to był kwas, już nie pamiętam jaki, który w każdym razie fantastycznie rdzę rozpuszczał.
Mhm.
Rdza po prostu spływała, tak, momentalnie znikała.
Mhm, mhm.
No i malowaliśmy. Na końcu malowaliśmy faktycznie te nadburcia, które były po obu stronach jachtu, żeby to wyglądało jakoś faktycznie, żeby rdza dalej nie postępowała.
Mhm.
Także biorąc pod uwagę, że myśmy byli tym rejsem kapitańskim, sporo można było nami zrobić, że tak się wyrażę, no bo po pierwsze nikt się nie zrzymał.
I jeszcze kapitanami nie byliście. <laughs>
Tak, to też, ale nikt się z nas nie zrzymał, wszyscy mieliśmy tego świadomość, że to jest praca, którą zrobić trzeba. No a po drugie, każdy tam jakieś doświadczenie między innymi tego typu miał, także szło to w miarę sprawnie, szybko i dobrze działało.
Nie wiem, to już wiadomo, no wszyscy tam przyjechali się uczyć, to znaczy uczyć. Doskonalić swoją wiedzę, a przy okazji się dobrze bawić, a w tej chwili w sumie no co, no żaglowców takich
Jeszcze trochę jest.
fizycznie pracujących, takich, które właśnie, to już bardziej są takie tradycje, takie,
No, znaczy to są już... Tak, i tam płyną ochotnicy na tych żaglowcach. To nie jest tak, że faktycznie to jest już praca zarobkowa.
tak, tak, to nie są te właśnie takie prace zarobkowe, o właśnie tego mi brakowało, że bo to w tej chwili to faktycznie tych kutrów jest, no ale to wszystko już silniki, silniki tylko i
Aha. No. Tak, i na kutrach się tego nie pilnuje w ten sposób. Tam to jest już, no, trochę inna bajka.
mhm.
Nie pływałem, także nie jestem w stanie...
Jak samochód służbowy w pizzerii, nie? <laughs>
Trochę tak, trochę tak. Nie traktuję się tego już jak swoje, tylko jako faktycznie narzędzie pracy.
No. Tak, tak.
Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć a propos Zawiszy. W pewnym momencie, kiedy szliśmy sobie już na żaglach jeszcze, co prawda, ale w miarę równa woda była, w miarę stabilnie. Z niejednych ust Bosman miał prośbę o to, żeby na Bocianie Gniazdo się dostać i w końcu faktycznie dali się uprosić prowadzący i mieliśmy wycieczkę na Bocianie Gniazdo. Bocianie Gniazdo jest na Zawiszy Czarnym na wysokości, no zdecydowanie powyżej połowy masztu. Są dwa Bocianie Gniazda i na grotmaszcie, i na fokmaszcie. Na Bocianie Gniazdo włazi się, jak to przystało na tego typu żaglowiec, po wantach od zewnętrznej strony, czyli wychodzi się na zewnątrz burty i po zewnętrznej stronie, po lekkim skosie, po sznurowych drabinkach wychodzi się na to Bocianie Gniazdo.
Mhm. Mhm.
Jedna ciekawostka. Na fokmaszcie chodzi sobie radar. W momencie, kiedy <clears throat> wychodziliśmy na to Bocianie Gniazdo, radar został wyłączony. Z tej prostej przyczyny, że podobno, ja nie sprawdzałem tego, na ile to jest prawda, ale przypuszczam, że jest, tworzy na tyle potężne pole elektromagnetyczne, że w bardzo prosty sposób działający elektromagnes może pozbawić płodności. Także dbając o gatunek ludzki, <laughs> przynajmniej przez nas hipotetycznie możliwy do przedłużenia, wyłączyli nam ten radar, żeby nas nie stresować, żeby faktycznie nas nie pozbawić tego pokarmu.
No, nie wiem. Nie wiem, aż z ciekawości spróbuję sprawdzić, nie zapomnieć. No ale tak, no radar tak działa, że po prostu puszcza wiązkę elektromagnetyczną i szuka, co zbiera.
Mhm. I to naokoło. Tak. Mhm.
Szuka co po prostu, co się odbije od wszystkiego dookoła, no.
Także podobno
A na jakiej wysokości ten radar jest?
no nad sztakslami praktycznie, czyli już na końcówka masztu praktycznie, do topu tam już daleko nie było od tego, także no wysoko.
Hmm. Co prawda fala elektromagnetyczna, kurczę, ja nie pamiętam już w tej chwili z czwartej potędze chyba się rozprasza z odległością.
Nie mam pojęcia.
Ja już nie pamiętam, ale no to i tak by było blisko, skoro się tutaj nie bali.
No. W każdym razie jest no na pewno mocna, tak, na pewno jest mocne to pole, bo ono...
To. Mhm.
No mówili, że no to jest normalna praktyka, że nie wolno się znajdować w okolicy bliskiej takiego działającego właśnie podrodu.
Mhm, mhm. No w sumie tak, no jak wszyscy są pod spodem, to ten radar też nie promieniuje bezpośrednio w dół, tylko na boki, to tak, jak najbardziej.
Tak, on idzie na boki, dokładnie tak. W każdym razie wrażenie wyjścia na to Bocianie Gniazdo jest naprawdę fantastyczne, bo nie dość, że jacht cały czas płynie, więc jest w przechyle, oprócz tego pracuje na fali, czyli ten grunt bynajmniej stabilny nie jest, a do tego jeszcze mamy stalowe owszem wanty, natomiast te poprzeczki na nich to są zwykłe linki, które się uginają pod butami.
Mhm, mhm.
Wchodzi się tam w kaloszach, w gumiakach, no nie w jakichś tam wygodnych butach, no bo takie akurat są na pokładzie.
Mhm.
Przypinając się pasami, wpinając co kawałek, żeby faktycznie nie odpaść, trzeba było się tam dostać. A po drodze jeszcze tam jest tak, że wchodząc na Bocianie Gniazdo jest Kąt, do którego się wychodzi, jest on mniej więcej w ten sposób. Żeby wyjść na Bocianie Gniazdo, trzeba się potem wydostać mniej więcej tak, żeby dostać nogą na górę, no nie?
Coraz bardziej... Aha. A no tak, bo to jest pod bocianem gniazdem są te drabinki.
Tak. I jak już się wyjdzie na to Bocianie Gniazdo, tam są owszem barierki poręcze dookoła, także jest się czego złapać, stoi się w miarę bezpiecznie.
Masz zdjęcia z tym bocianem gniazdem?
Mam zdjęcia, nawet mam film nakręcony.
Tu powinny być. <laughs> Spróbujemy.
Puścimy. W tym momencie, kiedy mówimy, puścimy te zdjęcia i ten film z Bocianiego Gniazda jest widok z góry, a propos właśnie tego nagrania jest po prostu niesamowity.
Tak. Mhm.
W pewnym momencie, jak się patrzy w dół, to jest taki maleńki ten żaglowiec, żeby się w życiu człowiek nie spodziewał.
Mhm, mhm.
Wrażenie niesamowite. Horyzont się rozszerza bardzo daleko, ponieważ no widać z góry dużo dalej, dużo więcej.
Ale co, ziemia jest płaska?
No jest, no jest, no jest.
<laughs>
Nie da się ukryć niestety. <laughs> Chociaż tak się śmieję. Często kursantom na szkoleniu mówię właśnie, że dowód na to, że Ziemia jednak płaska nie jest, jest bardzo prosty właśnie na morzu. Bo wystarczy odpłynąć od brzegu na taką odległość, żeby tego lądu już w pewnym momencie, powiedzmy najwyższy słupek nam nie było widać.
Nie widać? A masz to widać.
I w tym momencie wstajemy, wychodzimy na nadbudówkę i się okazuje, że jeszcze odejrzymy kawałek punktu.
Mhm, mhm.
Skradamy się troszeczkę niżej, już go nie widać, no nie? Także no sorry, płaskoziemcy, nie tym razem, no. Żeglarze pływają po okrągłej ziemi, po czym wychodzicie, to już wam tam wszystko jedno, ale nie jest płaska ziemia.
Tak. No i co?
A wrażenie z Bocianiego Gniazda fantastyczne.
20 minut już prawie za nami.
Tak. Będziemy się zbliżać chyba pomału do końca.
A jeszcze był jeden temat. Jeszcze jeden temat.
<clears throat> Jeszcze jeden temat.
Dzisiaj zaczęliśmy.
A to tak, to już autopromocja, nie hańbi.
Tak.
Tak.
Autopromocja.
Mhm.
22 listopada. Wtedy nagrywamy ten odcinek.
Mhm.
I w tym odcinku mówimy o tym, że parę dni temu się dla Was pojawił... To nie moje.
To już.
To już. <laughs> Pojawił się nowy artykuł, który będziemy chcieli właśnie w miarę regularnie prowadzić. To będzie cykl artykułów.
Właściwie cykl artykułów rozpoczęliśmy tym artykułem. Przynajmniej takie są założenia, takie są plany.
To będzie kalendarium żeglarskie. Wszystko, co z historii znajdziemy.
Ciekawe wydarzenia i to przede wszystkim wydarzenia z czasów przeszłych, ponieważ patrząc po internecie, wpisując frazy chociażby kalendarz żeglarski, kalendarium żeglarskie, są tam kalendaria obecnych imprez regatowych na przykład, albo na przyszły rok planowane imprezy jakieś tam większe żeglarskie.
Dzisiaj jest tak. Albo wyniki z poprzednich kilku lat, ale
Na przykład. Natomiast posegregowane jest, pisane jakieś takie ciekawostki ze świata żeglarskiego, z historii przede wszystkim, albo z jakichś tam czasów właśnie wcześniejszych. No, nie znalazłem czegoś takiego, więc podejmujemy się pracy dosyć trudnej, przypuszczam, i czasochłonnej, ale za to mam nadzieję wyjdzie to praca regularna, gdzie będziemy się starali przy każdej jakiejś takiej ciekawszej historii, ciekawszej daty, kiedy znajdziemy, że coś tam się w tym czasie dało, wrzucić jakiś post, opisać, co wtedy się działo, jak... To po prostu taki kalendarz, który będzie się rozrastał, rozrastał, rozrastał. Co roku będziemy się starali dodawać coraz więcej takich artykułów, żeby się to kalendarium stało takim, no, faktycznie kalendarzem historycznym żeglarskim.
Także na razie jest 22 listopada na dzień dzisiejszy, bo dzisiaj jest 22 listopada.
Mhm.
Do czasu opublikowania odcinka może coś wpadnie, może nie, zobaczymy, kiedy opublikujemy, ale będziemy się starali, żeby to było w miarę regularnie.
Mhm. No.
To co?
A akurat dzisiaj tematy ciekawe, bo dzisiaj jest rocznica opłynięcia przez Vasco da Gama przylądka Dobrej Nadziei, kiedy to płynął do Indii. A drugą z takich ciekawych historii jest śmierć w bitwie Czarnobrodego, czyli Edwarda Teacha, jednego z najbardziej popularnych piratów, który to, tak zaspoilerując ten artykuł, między innymi jest sławny z tej legendy, że do brody, czarnej brody, wplatał sobie między innymi tlące się ląty i ponoć kiedyś takim tlącym się lątem odpalił armatę, działo na statku. Także no, fantazja człowiek miał. A chciał się kreować. No był niesamowity w ogóle wizjoner, jeśli chodzi o kreowanie własnej osobowości. On to wiedział, co o tym chce uzyskać, chciał z siebie zrobić jak najbardziej demoniczną postać, dlatego też właśnie jak najwięcej takich atrybutów, przywar demonicznych starał się do swojej osoby dorzucić.
Psychologia, no, żeby się nie bić, tylko żeby wszyscy przed nim uciekali.
Tak, dokładnie tak.
No, ale to właśnie w tym kalendarium.
Tak, do poczytania.
Także na chwilę obecną co?
Mhm.
Dziękujemy.
Dzięki, skończyliśmy w ogóle cykl o Zawiszy Czarnym. Co będzie dalej, zobaczymy, natomiast tę formę nagrań wideo będziemy się starali utrzymywać, bo wydaje nam się dosyć ciekawe. Oprócz oczywiście artykułu.
Jeśli macie jakieś pytania, to bardzo chętnie będziemy próbowali albo wideo odpowiadać, albo w formie artykułów, albo w formie odpowiedzi po prostu na Facebooku.
Mhm. Dokładnie. Cześć.
Spróbujemy też w najbliższym czasie jeszcze wystartować z Instagramem, także również tam zapraszamy. Na chwilę obecną to tyle.
Dokładnie.
Także dzięki bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia, do napisania.
Na chwilę obecną tyle.
Hej.
Tak stoimy.